Cześć, mam na imię Magda, mam 53 lata i zajmuję się mediami społecznościowymi. Prowadzę profile facebookowe, instagramowe i szkole z Instagrama. Bolała mnie głowa, tak. I to praktycznie codziennie, bez względu na to, czy się wyspałam, czy się nie wyspałam, praktycznie codziennie. I jakby to tak było zidentyfikowane, że to jednak jest ten stres, presja, pośpiech i z tego powodu. No było to bardzo uciążliwe, tak? Branie codziennie tabletek przeciwbólowych to tak na co dzień przeszkadzało. O CBD dowiedziałam się z internetu oczywiście, bo jest to moje środowisko naturalne i tam przebywam najwięcej, najdłużej, najczęściej i postanowiłam spróbować. Z jakimś takim zaufaniem do tego podeszłam. Oczywiście na samym początku nie zauważyłam jakiejś wielkiej zmiany, szczególnie, że zgodnie z zaleceniem najpierw przyjęłam jakąś małą dawkę i później ją zwiększałam jakoś sukcesywnie i nie byłam nastawiona na to, co to może spowodować. I po jakimś czasie właśnie z zdziwieniem i z radością stwierdziłam, że ja po prostu nie muszę brać tych przeciwbólowych tabletek, tak? Że zdecydowanie poprawiło się moje samopoczucie już od samego rana i wstaję bez bólu głowy.